Cześć, witam Was w serii odcinków, gdzie pokazujemy samochody po montażu instalacji LPG. Dzisiaj pokrótce opowiem Wam o Skodzie Octavii z roku 2016. Zapraszam do oglądania. W Octavii znajdziemy silnik z bezpośrednim wtryskiem benzyny o pojemności 1,8 litra z oznaczeniem TSI, a także mocy 180 koni mechanicznych. W tym samochodzie zastosowano podwójne wtryskiwacze benzynowe. Jest to tak zwany dual system. Jeden komplet wtryskiwaczy jest umieszczony w kolektorze dolotowym, a drugi w głowicy. Jest to ta sama technologia jak w Lexusie. Powyżej wyświetli się Wam link z naszą realizacją odnośnie Lexusa LS460. W Skodzie średnie spalanie benzyny wynosi między 7 a 9 litrów na 100 km, natomiast po zamontowaniu instalacji gazowej wylitrażowaliśmy samochód na odcinku 500 km, a wyniki, jakie otrzymaliśmy, są rewelacyjne. Po przeliczeniu na 100 km auto spaliło 8 litrów gazu i około pół litra benzyny, przy czym nie przekraczaliśmy prędkości 120 km na godzinę. Na życzenie klienta zamontowaliśmy zbiornik toroidalny o całkowitej pojemności 55 litrów, przy czym możemy zatankować 45 litrów gazu, a dystans, jaki pokonamy na pełnym zbiorniku, to około 600 km. Jak widać, ze względu na dużą przestrzeń pod klapką nie ma konieczności stosowania adaptera, aby zatankować gaz. Nawet w samochodzie, który ma moc 180 koni mechanicznych, można eksploatować samochód za połowę ceny, ponieważ koszt pokonania 100 km to niecałe 19 zł. Jeśli interesuje Was koszt takiej instalacji, zapraszam na naszą stronę internetową www.gazautomix.pl, a tam za pośrednictwem formularza możecie zadawać pytania odnośnie wyceny instalacji. Zapraszam również do zasubskrybowania naszego kanału na YouTubie, ponieważ co tydzień pojawiają się tam nasze kolejne realizacje. Na dzisiaj to wszystko, trzymajcie się, cześć!